Jezus powiedział do swoich uczniów: wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Papież Benedykt XVI, nieżyjący już, w książce Jezus z Nazaretu napisał, że błogosławieństwa to zawoalowana, czyli ukryta biografia Jezusa. Skoro błogosławieństwa to pewnie całe kazanie na górze, czytamy je w tych dniach, to pewnie cała Biblia. Cała Biblia. I dzisiaj rozlega się to słowo: wy jesteście światłem świata, wy jesteście solą ziemi. Światło to jest ten moment, który oświeca, świeca oświeca, spalając się. Sól, jak wiemy, oczyszcza, konserwuje, ale przede wszystkim kojarzymy ją z tym, że nadaje smaku potrawom. To się na język polski tłumaczy, że kiedy sól nadaje potrawom smaku, to znaczy ginie tam. I dzisiaj się rozlega to słowo: wy jesteście światłem świata, wy jesteście solą ziemi. Krótka statystyka. Na świecie żyje prawie, nie wiem dokładnie, 8 miliardów ludzi. 1/4 to są chrześcijanie, czyli 2 miliardy. Z tego połowa z tych chrześcijan to są katolicy, czyli miliard. Globalnie wśród katolików do kościoła w niedzielę chodzi 10%, czyli 100 milionów. Z tych 10%, to statystyki mówią, 1%, może troszkę ponad, to katolicy o wierze dojrzałej, czyli milion.
Czyli żeby bardziej zrozumieć, nasza diecezja liczy około miliona ludzi. Lublin, Świdnik, Puławy, Chełm, wszystkie wioski, około miliona, troszkę ponad. Wyobrażacie to sobie? Nasza diecezja liczy milion. Co to znaczy w porównaniu z całą Polską? Z ilością ludzi w Europie? Z ilością ludzi na świecie? I teraz, kiedy słuchamy tego, co mówię, to w sercach, myślę, rodzą się dwie rzeczy. Totalne bankructwo Jezusa. Totalne. No bo przecież wydawało się, że po pierwszych od Jego zmartwychwstania 500 latach Europa, następne 500 lat Azja, następne 500 lat Afryka, następne 500 lat Ameryka i już mamy rok 2000, no i tam już niewiele zostało. Bankructwo totalne. Milion ludzi na 8 miliardów jak ziarnko maku. A przecież Jezus to bankructwo już przeżywał, kiedy z Ogrójca uciekli wszyscy Jego uczniowie. I druga rzecz, która się rodzi, kiedy słuchamy tego słowa o soli i o świetle, to jest to, że jesteśmy poruszeni może do głębi. Boże, ilu ludzi nie będzie zbawionych? Straszne. Bo będą zbawieni na pewno ci o wierze dojrzałej. A te miliony i miliardy? Otóż, kochani, my tak słuchamy tego słowa i dlatego nie rozumiemy do końca tego, jakie jest przesłanie tego słowa. Otóż kiedy Jezus mówi, wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata, to co się okazuje? Że nie jest najważniejsze być światłem. Jest najważniejsze odkryć światło. Odkryć światło. Jest najważniejsze doświadczyć, że to światło oświeca moje życie. Nie jest najważniejsze być solą ziemi. Najważniejsze jest mieć doświadczenie, że jest ktoś, kto mnie soli.
Jezus Chrystus, nasz Pan. Światło i sól, aż po krzyż, aż po grób, aż po zmartwychwstanie. Oczywiście słowo brzmi: wy jesteście. Ogromny bagaż na plecy i nie do uniesienia. No bo idzie nie o to, żeby w Afryce być solą i światłem, no bo wszyscy jesteśmy w stanie być tam. Dlaczego? Bo oni są bardzo daleko. Ale dla męża, dla żony, dla wikariusza, dla dzieci, wnuków, sąsiadów. Zobaczcie, to jest słowo, które przychodzi, ufam, że w mocy Ducha Świętego. To jest Jego biografia. Pan dzisiaj przychodzi pośród nas i mówi: ja przychodzę jako światło, które nigdy nie gaśnie, a zawsze się spala. Ja przychodzę jako sól, która jedynie jest w stanie nadać smak naszemu życiu poprzez to, że na ołtarzu zawsze daje życie z miłości do każdego z nas. I dzisiaj to czyni. To jest dobra nowina. To jest słowo, które chce zagościć w naszych sercach. I dopiero wtedy się okazuje, kochani, że kiedy człowiek zachwyca się, jak to, Panie, niemożliwe, moje słowa, moje czyny, moje zachowania, moje relacje i Ty dajesz mi ten dzień, i Ty dajesz mi tę iskrę wiary, która pozwala mi tu przyjść, przecież to niemożliwe jest. I ten zachwyt sprawia, że wracamy do domu i nie widzimy tego, że jesteśmy światłem, że jesteśmy solą. Jest to oczywiście łaska, jest to oczywiście powołanie, ale powołanie ogromnie ważne, bo być może wszyscy jak tu jesteśmy, albo ktoś z nas ma powołanie takie, być dla tego świata światłem i solą, to znaczy dawać życie, dawać życie wszędzie, gdzie jestem. Ale może być tak, że jest grupa ludzi ogromna, być może i wielu z nas w tej grupie, którzy przez całe życie tego życia dawać nie będą, gdzieś namiastki. A Pan będzie przychodził i przez tych, którzy będą dawać życie, będzie solił. To znaczy będzie jasne światło, które będzie wskazywać zbawienie. I ci, którzy nie będą solą i światłem, też będą zbawieni. Widząc, że jest możliwe.
I jest jeszcze jedna grupa ludzi, to jest ważne słyszeć, że jeśli ktoś z nas dla tego pokolenia chce być Chrystusem, to pamiętaj, bracie, że będziesz miał swojego Judasza. To nie jest tak, że Jezus miał Judasza, a my krokiem tanecznym przejdziemy. Jeśli chcesz być Chrystusem, będziesz miał Judasza, który cię będzie zdradzał, który ci będzie zabierał życie. Oczywiście, jeśli to będzie życie twoje, to zrobisz to raz i dasz sobie spokój. No bo nikt nie jest w stanie dawać swojego życia. Ale jeśli uwierzysz, że przychodzi do twojego serca Pan i powiesz za świętym Pawłem, żyję ja, już nie ja, żyje we mnie Chrystus, to twoje życie jest zachowane, a Judasz zabiera jego życie. Tak jest zawsze. To jest wiara. I teraz można usłyszeć słowo: wy jesteście. Bo tak naprawdę nie my, ale Chrystus obecny w nas. Jan Ewangelista miał 100 lat. Tyle dożył. I pytali go: Janie, 3 lata chodziłeś z mistrzem. My nie będziemy jeść, nie będziemy pić, nie będziemy spać. To nas nie interesuje. Opowiadaj nam dzień i noc wszystko, co usłyszałeś i czego doświadczyłeś. I była taka cisza, że ci ludzie po prostu nic ich nie interesowało. A ten staruszek kiwał głową i mówi: ja właściwie to zapamiętałem tylko jedno. Co takiego, Janie, zapamiętałeś? A ja zapamiętałem: miłujcie się, synaczkowie. Janie, <laughs> 30 lat temu nam o tym mówiłeś. I 5 lat temu, i wczoraj musiałeś coś jeszcze zapamiętać. A on kiwał starą, siwą brodą i mówił: nic więcej, tylko to jedno. Miłujcie się, synaczkowie. Niezwykły Jan, który doświadczył, że zbawiła go miłość, nie cierpienie, nie ból, ale miłość wyrażona w tym znaku naszego Pana Jezusa Chrystusa. I on nie tylko to zapamiętał, czyli zapamiętał to, co największe, ale miał tego doświadczenie, I dlatego jest możliwe, by wypełniło się słowo z dzisiejszej Ewangelii. Już teraz mogę je przeczytać. Po tym wszystkim, co powiedziałem. Bez tego nie czytałbym go wam, ale teraz już mogę. W mocy tego, który przechodzi z mocą. Siostro i bracie, tak niech świeci Twoje światło przed ludźmi, aby widzieli Twoje dobre uczynki i chwalili Ojca Waszego, który jest w niebie. Amen.